Przyjaciele poszli się przejść.
Chyba pora coś zjeść. Na hot-doga ochotę mam. Zaraz ci go dam. Więcej musztardy do tego. Oj, za dużo żółtego. To nie wygląda zdrowo. Ale jest kolorowo. Na ząb coś wrzucimy? Chyba się nie skusimy. Od tego brzuch boli. Może jabłko cię zadowoli. Lepsze są hamburgery. A gdzie twoje maniery? Najem się do woli.
Lew mu nie pozwoli. Trochę się zasmucił. Z kolegą rolę odwrócił. Za złodziei się przebrali. Niezdrowego jedzenia żądali. Mogli zjeść, co chcieli. Wszystkiego po trochu wzięli.
Szybko się chowajmy! Przed lwem uciekajmy! Pora na posiłek, to da mi siłę.
Zjadł wszystko zachłannie.
Co tak brzydko pachnie?
Lew aż oniemiał, żołądek mu zzieleniał.
Trzeba wody napić się, zaraz lepiej poczujesz się.
Wychlipał aż do dna.
Parasol schronienie mi da. Czy teraz jeść zdrowo zaczniesz? Pora się pobawić. Ojej, muszę cię zostawić. Jaka piękna ta korona! Mogę czuć się wyróżniona. Może zrobię sobie zdjęcie? Pewnie wyjdzie piękne ujęcie. Tak wyglądam? To niemożliwe! Policzki moje, a język cały. Chyba zdjęcia mnie oszukały.
Zombie kwiatami zajmował się.
Czy to ogrodnik? O nie! Teraz tutaj się pojawił.
Ktoś na podłodze zostawił?
O nie! Koronę moją zgubiłam. W ogrodzie ją zostawiłam. Ej, zabieraj łapy swoje. To jest tylko moje.
Zombie smutny głowę spuścił. Gdy ogrodnika się pozbyła, w końcu zadowolona była. Nagle za koronę coś złapało.
Ratunku, co się stało?
Nóżkami machała, wzywała pomocy. Aż butem w ogrodnika trafiła. Pomogę, księżniczko niemiła.
Skąd tu te gałęzie? Co teraz ze mną będzie? Masz jakieś rozwiązanie?
A może nowe uczesanie? Zaprowadził do ogrodu księżniczkę. Najpierw wziął się za doniczkę. Lubię takie wyzwania. Będziesz nie do poznania.
Dziękuję, wyglądam wspaniale.
Tyle zdjęć mieli do zrobienia.
Dziękuję i do zobaczenia. Może następnym razem. O rany, nowy model mają. Czemu tak wysoko stawiają? Jeszcze trochę? Ech, prawie mam. Muszę jakoś wskoczyć tam. Teraz się dłużej utrzymam. Hop, i jestem już na górze. Ej, co to ma znaczyć? Też chcę go zobaczyć. Lepiej zejdź na ziemię, lwie. Złapałem, udało się.
Telefonu ci nie sprawię. Na miejsce go odstawię. Biedny, złamałeś nogę.
Pomóż mi, bo dosięgnąć nie mogę.
Bierz, bo szybko znika.
Wrzucę go do wagonika. Więcej już wziąć nie mogę. Ruszam dalej w drogę. Dostał, bo źle się czuje, więc ja coś sobie namaluję.
Tato, coś mi się stało.
O rany, pewnie bolało. Raz, dwa plaster przykleimy.
A może telefon kupimy?
Czekaj, już ci podaję. Ten nowy model bardzo dobrze się sprzedaje. Najpierw ja go wezmę, bo palec cię boli. Jak już się zagoi, będziesz grać do woli. Zaraz swój wynik poprawię.
Ale wygląda ciekawie. Daj mi, też pograć chcę.
A to skaleczenie gdzie? Widzę, że mnie oszukałeś. Bardzo źle się zachowałeś. Idź do pokoju swego.
Hej, co słychać, kolego? Idziesz ze mną do kina? Zaraz film się zaczyna. Posprzątałaś całe kino. Brawo, dziewczyno. Popcornem nakarmimy i wszystko napojem poplamimy. A co to za brudasy siedzą? Bekają i głośno jedzą. Halo, słuchajcie, dzieci. Tam jest kosz na śmieci.
<laughs> Lwiątko, daruj sobie. Nam tylko żarty w głowie.
Zasłaniasz nam ekran cały. Posprzątam sama ten syf niemały. Użyję rury z sufitu, aby pozbyć się tego kitu. Pora włączyć to na maksa i się skończy ta farsa. A gdzie jest mój kompan filmowy? Mojego kolegę porwał dyniogłowy. A masz! Ekran zaatakowałem, ale kolegi nie odzyskałem.
Kolega siedzi w rurze, o tam na górze, a teraz zapraszam do sprzątania.
Nie tak prędko, rozrabiaki. Ja już mam sposób taki.
Pozwiedzajmy sobie. Dużo zdjęć dziś zrobię.
Widzę konika.
Koń wystraszony znika. Mama załamana. Za nim, proszę pana, uratujemy cię. Ale most podnosił się. Do tyłu się sturlali, detektywa napotkali. Ja to miasto dobrze znam. Ulicami wędrowali, ciągle śladów szukali. Widzę, że koń szedł tędy. Nie ma czasu na błędy. Koło opasek zaczepiło, detektywa unosiło. A gdy był już wysoko, coś dostrzegło jego oko. Córka w parku była, bardzo się smuciła.
Mamo, znalazłaś mnie!
Wszystko dobrze skończyło się. A kto uratuje mnie?
Chyba świat cały zombie opanowały. Ach, dzień dobrze się zaczął.
Zaraz zjemy cię.
Pewien pomysł mam. Wszystkim bieżnie dam. Na tym pobiegajcie, a mi spokój dajcie. Pójdę na łyżwy sobie. Teraz obrót zrobię. Zombie szły w szeregu. Jeden w rozbiegu z góry stoczył się. <laughs> Widzę cię. To jak w kręgle gra. Trzymajcie się. Yy, śmiało, gońcie mnie. Ups, przewróciłem się. Teraz mnie złapały. O, nadal jestem cały? Siostra drona miała i mnie uratowała. Super sterowanie. Czas na spanie.
Wow.
W szybę puka mi. Ech, sprawdzę, czy już śpi. Gdy każdy zombie spał, lew pewien pomysł miał. Dzień zaczął od biegania. <laughs> Mają śmieszne przebrania. Nie trzeba się ich bać. Musi na X-ie stać. Nie zatrzymuj się tam. Gdzieś jego numer mam. Dzwonię do niego. Zrób jeszcze krok, kolego. Teraz mu się dostanie. Dokładnie jak w planie. Dziś urodziny ma.
Bardzo lubię lwa.
Co tu w kuchni dzieje się? Hamburgera tego chcę. Teraz kołem zakręcę. Zaraz trafi w moje ręce. Też bym coś dobrego zjadł. O, pyszny hamburger spadł. Miło było widzieć cię. Mi nic nie udaje się. O, widzę tutaj nowe koło. Zaraz będzie mi wesoło. Obym dostał coś fajnego. Co? Wiaderko? Nie chcę tego. O, a co my tutaj mamy? Super rzeczy wygrywamy. Ale fajnie na rowerze. Słodki kotek, aż nie wierzę. Znów się nie udało. O, ale coś zostało. Bardzo wygrać chcę. Czemu to nie kręci się? Deskę podłożę. Na pewno pomoże. Koło się odblokowało. Oby mi zabawkę dało. Hurra! Dziękuję! Ojej, chyba coś się psuje. Nie będę czekać. Muszę uciekać. Wielka fala goni mnie. Szybciej jedź rowerem, lwie. O nie, za wolno jedziemy i już nie uciekniemy. Całe miasto zasypałem, ale w końcu wygrałem. Uwaga na lwa!
Stój, raz, dwa.
Zatrzymam się.
Ślisko, o nie!
To twój znak.
A więc to tak.
Jakie fajne schody.
Wracaj tu, młody.
La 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 la, nie złapiesz mnie.
Przekonamy się.
<laughs> Dobrze się czujesz?
Ech, zaraz pożałujesz.
<laughs> Starczy mu.
Ej, wracaj tu! Oj, zsuwam się! Pomysł mam. Nauczkę mu dam. Zaskoczę go.
A to co?
Pobiegaj sobie.
Co teraz zrobię? Za szybko, o nie! Poddaję się. Zejdę sam.
<laughs> Ubaw mam.
Znów wariuję. Nóg nie czuję.
Zejść ci pomogę.
Chcę hulajnogę.
Nic z tego, lwie.
Zatrzymaj się!
Już wiem, to ci posmakuje. Ojej, zupa się gotuje. Prawie zapomniałam, że ubrania prasowałam. Jeszcze tego brakuje. Pająk tu wędruje.
O nie, znów to samo. Jest już za szybą, mamo.
No to teraz pora na zmywanie.
Yy, coś innego miałem w planie.
Więcej rąk potrzebuję. To problem rozwiązuje. Zrobię wszystko sama. Taka ze mnie supermama.
O nie, mama jest chora. Potrzebuję doktora.
Prawie się uprasowało.
Co się z moją mamą stało?
<laughs> Nie bój się, to są sztuczne ręce, lwie.
Wyrzucę je do śmietnika. Masz lepszego pomocnika. Ja to wszystko zrobię. Ty, mamo, odpocznij sobie.
Mm.
E?